Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta. Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja czerwona kotka Lili. Dzisiaj będziemy wam czytali książeczkę pod tytułem Jaś i zaginiona księga Gnomików. Jaś i zaginiona księga Gnomików. Jaś siedział w swoim pokoju przy stole i nudził się okropnie. Był zły na cały świat od tygodnia, to znaczy odkąd zamieszkał z rodzicami w tym starym domu. Kiedy wszedł na strych, ujrzał stare szafy, krzesła i mnóstwo dziwnych sprzętów, których nigdy dotąd nie widział. Na dworze znów błysnęło i rozległ się huk. To tylko burza, pomyślał. Jak ja nie cierpię piorunów! Nagle nie wiadomo skąd zapiszczał jakiś głosik. Kto to? Jaś ze strachem rozejrzał się dookoła. Kim jesteście? No przecież mówiłem, że gnomikami. Ja jestem Jaś. Mnie nazywają Zadziorek, powiedział dumny posiadacz procy. A co wy tu robicie? Zaciekawił się Jaś. Szukamy księgi. Chłopiec słuchał z uwagą. Zainteresowała go ta historia. Małe ludziki, tajemnicza kraina i do tego jeszcze te okropne trole. Po chwili zaczęli poszukiwania magicznej księgi. Chłopiec przyglądał się księdze. Wyglądała na bardzo starą. Była opięta srebrną klamrą z wizerunkiem małego ludzika. O rany! Zatroskał się chłopiec. Jestem w magicznym świecie? A to dopiero. Wszystko go ciekawiło i przerażało zarazem. To wstrętne kaczodzioby! Odpowiedział ze łzami w oczach Gryzmołek. Jaś, patrząc, jak nadzieja opuszcza przyjaciół, przypomniał sobie słowa taty, że nigdy nie należy się poddawać. Odzyskamy księgę i pokonamy trole, stwierdził dobitnie. Ruszyli przed siebie, rozglądając się na wszystkie strony. Po pewnym czasie w samym środku czarnego lasu zobaczyli ogromną górę. Do jej wnętrza prowadziło wejście wyglądające jak rozdziawiona paszcza wielkoluda, który zasnął na wieki. To pieczara zbójników, szepnął Gryzmołek. Wystraszony rozglądał się na wszystkie strony. Omińmy ją jak najszybciej.
Nagle podróżnicy usłyszeli jakieś głosy. Szybko skryli się za drzewami. Z groty wyszło dwóch zbójów. Idź na północ, ja idę na południe, rozkazał zbój z blizną na policzku. Musimy znaleźć więcej leśnych elfów do pracy. Ruszaj się! Po tych słowach rozeszli się w przeciwne strony. Szybko, przyjaciele! Piskliwym głosikiem odezwał się Gryzmołek, kiedy zbóje byli już daleko. Uciekajmy! Dodał i zaczął biec w głąb lasu. Jaś i Zadziorek tkwili bez ruchu. No już, idźmy stąd, prosił gnomik. Mogą tu w każdej chwili wrócić. W grocie zbójnicy trzymają leśne elfy. Musimy je uwolnić, sprzeciwił się Jaś. Zmykajmy, wycedził błagalnym tonem. Jaś ma rację, stwierdził Zadziorek. Nie możemy zostawić elfów. Gryzmołek, mimo obaw, dał się przekonać. Po krótkiej naradzie ruszyli w kierunku groty. Dość szybko dotarli do celu. W grocie było ciemno, musieli być bardzo ostrożni, żeby nie potknąć się o jakąś niewidoczną przeszkodę. Wreszcie ujrzeli dwoje drzwi po przeciwnych stronach. Chłopiec nacisnął na klamkę tych po prawej i powoli wszedł do pomieszczenia. Wzdłuż ścian stały łóżka, a na nich leżeli brodaci mężczyźni i głośno chrapali. To komnata zbójców, szepnął Jaś, kiedy ponownie znalazł się na korytarzu. Śpią, chodźmy stąd. Zobaczymy, co jest za tamtymi drzwiami. Weszli do drugiego pomieszczenia. Na kamiennej posadzce siedziały dziwne stworzenia o dużych, błękitnych oczach i spiczastych uszach. Ręce i nogi miały związane sznurkami. Elfy! Krzyknął uradowany Gryzmołek. Witajcie, przyszliśmy was uwolnić, dodał Zadziorek. Nasi bohaterowie szybko zabrali się do pracy. Więzy były mocne, trochę czasu zajęło ich rozplątywanie. Kiedy elfy były wreszcie wolne, skierowali się do wyjścia z groty. Szli szybko, ale tak, by nie robić hałasu. Nagle ciszę przerwał przenikliwy pisk i trzepot skrzydeł. Coś przeleciało nad głowami uciekinierów i ich wybawców. To czarnowyjec, powiedział głośno Gryzmołek. Lubi mieszkać w takich pieczarach. Piszczy, kiedy zobaczy kogoś obcego. Zaraz obudzi zbójców, wystraszył się Jaś. Zmykajmy czym prędzej. Rzeczywiście, po chwili usłyszeli tupot nóg i dzikie wrzaski. Uciekinierzy biegli najszybciej jak się dało, aż znaleźli się na polanie przed jaskinią.
Elfy na szczęście dobrze znały teren. Wskazywały swoim wybawcom, jak omijać leśne przeszkody. Zbóje jednak nie myśleli dać za wygraną. W pościg ruszyła cała banda, groźnie wymachując włóczniami i wrzeszcząc niemiłosiernie. Jaś poczuł, że grunt zapada mu się pod nogami. To mokradła, ostrzegł jeden z elfów. Chodźcie za nami, przeprowadzimy was bezpiecznie. Niemal wszędzie była woda, jednak elfy pewnie stawały na kępach traw, po których można było iść dalej. Znów usłyszeli dzikie wrzaski. To zbóje. Kilku wpadło do wody, inni próbowali wyciągnąć mokrych nieszczęśników. Zawracamy! Krzyknął Herszt. Na bagnach niechybnie się potopimy. Patrzył złowrogo na oddalających się uciekinierów. Jeszcze was dopadniemy. Hurra! Zawołał Jaś. Przechytrzyliśmy ich! Hurra! Gryzmołek też się cieszył. Omal nie pogubiłem butów. Śmiał się, chociaż wcześniej był bardzo wystraszony. Po godzinie grupa dotarła do szerokiej polany pośrodku bagien. Na pobliskich drzewach znajdowały się trzcinowe chatki. Z jednej wyszła piękna dziewczyna ubrana w białą suknię. Na głowie miała wianek z polnych kwiatów. Witajcie! Przywitała wesoło gości i zeszła po otaczających drzewo schodkach. Długo was nie było. Musicie mi wszystko opowiedzieć. Elfy pokłoniły się i najwyższy z nich zaczął opowieść. Dziewczyna wysłuchała z uwagą ich historii. Dziękuję, że uratowaliście moich poddanych, powiedziała z uśmiechem. Mam na imię Amelia, jestem rusałką z bagien. Więcej przygód z krainy gnomików znajdziecie w książeczce wydawnictwa MARTEL. Koniec. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!